Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
No naprawdę, to Państwo już są. Dzień dobry kochanemu Państwu. Mam przyjemność przywitać Państwa i rzeczywiście dotarł do nas dzisiaj gość niespodziewany. To znaczy niespodziewany to on był, zanim nie został spodziewany. <laughs> Spodziewany gość. To jest baba. Pani babo, dzień dobry. Czy pani chciałaby coś specjalnego dzisiaj Państwu tutaj zapodać?
O Jezu, jakiego mam specjalnego dzisiaj? Ja całą siebie wam dostarczę. Moje 100% osobliwości.
Przepraszam, bo takie pytanie mam prywatne troszkę. Czy pani lubi sport?
<laughs> No pewno, że sportowa jestem dziewczyna jak ta lala i tamta.
A jakie dyscypliny pani uprawia?
No co ja uprawiam? Ja uprawiam siatkówkę, bo z siatkami chodzę. Koszykówkę czasem, bo jak na targ idę, to do koszyka bierę też. No i jeszcze uprawiam palanta, bo starego mam palanta.
Dobrze, kochana babo Morysiu, bądź łaskawa w takim razie, proszę pani, zaprezentować nam swoje dzisiejsze dokonanie. Bardzo ciekawe, o czym to dzisiaj będzie. Baba Morysia, proszę.
Stary mi powiedział tak, już jest jesień, już jest ciemno, pewnie ci emocji brak. Weźże się zintegruj ze mną. Wtedy całkiem mnie zatkało, czyżby w końcu mu zadrgało, to co raz na rok wieczorem? Wziął mnie przed telewizorem. Nie tak, jakby człowiek chciał, wziął, posadził przed ekranem, żadnej integracji ciał. Stwierdził, będzie oglądane. Ciągle patrzysz na seriale, to mi się nie mieści w pale. Będziesz dzisiaj mieć królowo? Cały wieczór na sportowo. O. To jest bardzo fajna rzecz. Na kanapie siedząc tyłkiem oglądałam sobie mecz, co był chyba w nożną piłkę. Byli nasi, byli obcy, sami bardzo fajni chłopcy. Taka od nich biła siła, żebym chyba odpaliła. Bardzo ładny to był mecz, ale chyba tamci grali. Ja się na tym nie znam, lecz nasi tylko przeszkadzali. Nie pokryli tam, gdzie trzeba, dla starego sygnał z nieba. Bardzo ważne jest pokrycie. Trzeba to robić przyzwoicie. Juhu, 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 juhu.
Tak, pokrycie jest niezwykle ważne. To pamiętajmy wszyscy. Trzeba kryć. Proszę Państwa, 25 września obchodzą imieniny swoje Aurelia, Ermenfryd, Ermenfryda, Firmin, Franciszek, Galfryd, Gaspar, Herkulan, Irmfryd, Irmfryda, Kleofas, Minigniew, Rufus, Świętopełk, Wawrzyniec, Wincenty, Władysław, Władysława, Włodzimir, Włodzimira i Włodzisław. I wszystkiego dobrego i z tak uruchomionym aparatem mowy mogę teraz iść i sobie mówić różne rzeczy bardzo fajne. Dziękuję Państwu serdecznie, zapraszam oczywiście do współpracy. Baba Morysia też zaprasza do patronowania, do lajkowania i do udostępniania, bo ona, stara Franca, wie, że Wy ją lubicie. Do widzenia, do zobaczenia, do jutra.